Witam serdecznie. Z tej strony Piorun, naczelny inżynier tej miejscowości z Celestynowa na Mazowszu. No. Jedziemy dalej. Wczoraj, dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku miałem nad Celestynowem idealną pogodę. Wyszedłem sobie z pracy. I co ja zobaczyłem? Leciał sobie samolot na niebie. No to wziąłem telefon, no bo zobaczyłem, że robi jakąś dziwną linię, pyk. Jest smuga, nie ma smugi, jest smuga, nie ma smugi. No dobra, zrobiłem maksymalne zbliżenie na ten samolot. No i co się okazało? Jak tu mamy, jak moja długość ręki, mamy skrzydło samolotu. I tu mamy hipotetycznie kadłub. Po to po całości obu skrzydeł wylatywała ta smuga. No, standardowo smuga kondensacyjna to są opary spalin zmieszane z parą wodną. To jest fakt. Ale zasiewanie chmur to już nie są smugi kondensacyjne, bo smugi kondensacyjne w niedużej odległości od samolotu już zanikają, a zasiewanie chmur utrzymuje się całymi godzinami. No. I ten samolot po całej długości skrzydeł wypier z siebie takiej ilości tego, że nawet komin z elektrociepłowni Siekierki w Warszawie to raczej tak nie wywala dymu, jak to wywalało z siebie. I to był ten jeden z tych samolotów, które zamiast na pokładzie mają fotele pasażerskie, mają na pokładzie beczki z tym gównem. Nie wiem, czy to jest jodek srebra, czy co to jest, bo teraz technologia się ogólnie zmieniła, jodek aluminium, czego by tam nie mieli, ale ogólnie, słuchajcie, chodzi głównie o to, że powiem wam od razu tyle, inżynieria pogodowa to jest bardzo niebezpieczna technologia, dlatego że ingerujemy w system, który jest doskonały, który sam się reguluje. I jeżeli jakiś system w tym systemie wysiądzie, to w jego rolę wchodzi inny. Ale żebyśmy nie doprowadzili przypadkiem kurczak do tego, jak w filmie Snowpiercer, gdzie tam też było powiedziane, że ludzkość wreszcie wzięła się za inżynierię pogodową, zaczęliśmy sterować pogodą i do czego doprowadziliśmy? Do nowej epoki lodowcowej. Ha, kurde. No. I tam to było od razu z grubej rury powiedziane. I przez to tam ten pociąg zapierdzielał dookoła planety i bla, bla, bla. No, tfu. Koniec cytatu. No. I chodzi o to, że zobaczcie w pogodny, piękny dzień, nawet zimą, ile macie samolotów na niebie i zobaczcie sobie, które zachowują się dziwnie.
Jak będziecie widzieli, że jakiś samolot przelatuje nad wami, weźcie tego, nie wiem, iPhone'a S dwadzieścia cztery Ultra, e, nie wiem, telefon Huawei'a. Zróbcie zbliżenie na ten pieprzony samolot i zobaczcie, że dziwnie zachowuje się tak, jak ja mówię, że z obu skrzydeł na całej długości leci to gówno. I każdy wtedy, nawet największy hejter i troll w internecie zrozumie, że jednak no ten kurde powalony youtuber piorun z jakiejś tam wiochy w Polsce, kurwa, on ma, on ma rację, kurde, to się dzieje. No, to się kurwa dzieje i nawet nie macie pojęcia na jaką skalę. To nie tylko samoloty nad Polską, nad Europą, nad Chinami, nad Stanami, to <laughs> na całej kurwa planecie. A myślicie, że jak za, e, próbują zastopować topnienie lodowców? Właśnie w ten sposób. Tam non stop coś lata, rozpyla. Słuchajcie, chodzi głównie o to, sobie zmienię rękę, że zacząłem sobie w wyszukiwarce Google szukać, e, jak, działa, jak działają chmury na odbijanie światła słonecznego. No i okazuje się, że para wodna odbija pięćdziesiąt procent światła słonecznego z powrotem w kosmos. Plus minus. No. Plus minus dziesięć procent. <clears throat> I im więcej chmur, tym więcej światła jest z powrotem odbite. Jego nadmiar oczywiście. I wychodzi na to, że im więcej rozpylą tego gówna w powietrzu, oczywiście na dziesięciu do piętnastu kilometrach to robią, bo wtedy są na... najlepsze efekty. No. I dzięki temu odbijają bardzo dużo promieniowania <laughs> ultrafioletowego i cieplnego z powrotem. Eee, dużo światła jest odbijane, ale czy my znamy na chwilę obecną zawartość innych gazów też w atmosferze? Dwutlenek węgla, metan? A właśnie. Opinia publiczna, tutaj się posłużę słowem iceberg, czyli góra lodowa zanurzona w oceanie. My znamy tylko dziesięć procent prawdy jako opinia publiczna, bo dalsze dziewięćdziesiąt procent jest pod wodą, czyli nie mamy do tego dostępu. To jest właśnie technologia iceberg. <laughs> No. O. Z nosa mi leci niestety takie życie. A, no i dobra. I o co chodzi dalej z tym? Słuchajcie, inżynieria klimatyczna Trafiłem. Inżynieria klimatyczna ma na celu obniżenie globalnej temperatury do zdatnego, zdatnego, optymalnego poziomu. Tylko że jest zasadniczy kur problem. Słuchajcie, ten klimat zmieniał się w przedziale setek milionów lat. Karbon. E, dobra, nie będę się tymi nazwami cytował, bo mogę coś popieprzyć, bo nie mam ściągawki. Ale ogólnie przejrzyjcie sobie wykresy temperatur od sześćdziesięciu pięciu milionów lat od ery dinozaurów po dziś dzień. Tak to leciało. Dodatnie, czyli powyżej nawet trzydziestu były średnia temperatura, poniżej yy, dwudziestu i tak dalej. To się zmieniało, to się będzie zmieniać. Po prostu takie rzeczy się działy i będą działy, dlatego że klimat jest samonapędzającym się doskonałym mechanizmem, który sam się reguluje i doskonale działa. A jeżeli człowiek, który jest... Ech, kurde, człowiek, który jest po prostu, użyję słowa tępy, głupi i arogancki, zacznie majstrować w mechanizmie, który jest doskonały, to na chwilę obecną mogę powiedzieć tyle, że możemy doprowadzić do takiej katastrofy, że dopiero będziemy zgrzytać zębami. Bo ja nie zamierzam tutaj rżnąć profesora akademickiego i wam powiedzieć, co się stanie. Nie jestem nawet ja pewien, co się stanie. Ale mogę powiedzieć tyle, że konsekwencje naszych głupich działań i arogancji mogą być bardzo katastrofalne. Jak, <coughs> jak nie wiadomo, o co to chodzi, o pieniądze. Tak, powiem wam szczerze, są firmy już prywatne na świecie, które jak zapłacicie dobre pieniądze, to nad waszą e, gospodarką rolną nawet piękną pogodę wam zapewnią, żeby plony były. Już są, słuchajcie, mobilne pick-upy z drutami na pace, które podjeżdżają na wasze pole. Pstryku, szur, szur, czary mary. Jak wielka i potężna Trixie w My Little Pony, przyjaźń to magia. I fru, puf, macie piękną pogodę nad swoją gospodarką, truskawki, maliny, wszystko wam rośnie, ale u sąsiada jest napierdalanka, kurde, z oberwania chmury i burzy z piorunami. No. Ach, tak to działa. Jak czytałem, ogólnie taka cena się zaczyna od dziesięciu tysięcy euro w górę. No. Ale da się kupić sterowanie pogodą w prywatnych firmach. Przyjeżdżają na wasze gospodarstwo, pyk, macie piękną pogodę. Powiem wam tak.
Nie wiem, jak to działa i nawet nie chcę wiedzieć, jak to działa, bo biorąc swój szalony umysł pod uwagę, to jak ja bym to zbudował, to bym zrobił tu taką rozpierduchę, że nawet kamienie by się zesrały. Więc lepiej, żebym nie wiedział, jak to działa. Zresztą jak już się dowiedziałem, jak działa generator orgonowy, to już sobie zaprojektowałem taką armatę. Jak ja to zbuduję, to będę mógł kontrolować pogodę nad <laughs> całą gminą Celestynów i jeszcze dalej. Więc lepiej, żeby mnie nie podkusiło, żeby to zbudować, bo to dopiero będzie się działo. No. A biorąc swoje możliwości pod uwagę, to jak mi taki szatański pomysł strzelił do głowy, to już sobie zacząłem wyobrażać, no jakby to troszkę podkręcił e, o kryształy soli z Himalajów, to dopiero by było. No. Pamiętajcie, energia nigdy nie zanika, tylko zmienia formę. Kryształy ją pod, jeżeli ułożymy je pod pewnymi kątami, mogą ekranować tą energię, akumulować tą energię i ją w pewnym momencie uja- uwalniać. A zastosowanie e, rury mosiężnej zagwarantuje to, że ta energia będzie w pewnej formie wibracji uwalniana. A jak wiemy, wibracja wpływa na atmosferę ziemską. Tylko trzeba wiedzieć, jak dostosować wibrację do wibracji atmosfery. Jest takie coś, co się nazywa rezonansem Ziemi. Teraz nie znam nazwy tego e, naukowca, który to odkrył, więc nie chcę strzelić gafy. Ale wszystkim da się sterować, tylko pod warunkiem, że robimy to mądrze. No. A ja, jeżeli miałbym coś takiego zbudować, to bym zrobił, zbudował coś takiego dla dobra całej ludzkości, a nie dla swojego, nie wiem, pokazania, że ja mogę. Przecież ja już zaprojektowałem emitery, kurwa, nie emitery, tylko jakby to powiedzieć, pochłaniacze energii atmosferycznej. A wiecie jak? To jest bardzo proste. To jest bardzo proste. Powiem wam tak, na wysokości dwunastu metrów energii w atmosferze jest tyle, że możecie zasilić nawet własny dom. Tylko trzeba znaleźć klucz, jak ją pozyskać. A ja ten klucz nie dość, że znalazłem, to jeszcze znalazłem sposób, jak to zrobić tanim sposobem. Tylko po prostu jak ja bym to ujawnił, to momentalnie wszyscy by to robili. I zaraz by wkroczyły koncerny paliwowe, energetyczne i zaczęłaby się wojna. Więc lepiej, że ja taką wiedzę zostawię dla siebie, bo jak ja to kiedyś powiedziałem, ten kto ma wiedzę, ten ma władzę, a ten kto ma władzę, jest potężnym człowiekiem. Więc Kwestia jest w tym, jak rozumiemy działanie świata. To, że jeden kamień toczy się w lewo, a drugi w prawo, to nie oznacza, że oba nie zatoczą koła i się nie zderzą w pewnym momencie. <coughs> No. Chodzi mi głównie, słuchajcie, o to, że technologie tego typu, że będziemy zasiewać chmury, sterować tą pogodą, manipulować tą pogodą, doprowadzą do katastrofy w jednym momencie. I powiem tyle, że ja tu powiem szczerze i mówię to prosto z mostu, zabraniam jakiemukolwiek rządowi na tej porąbanej planecie, krajowi, na jakimkolwiek kontynencie sterowania pogodą Ziemi. Zabraniam wam tego robić, dlatego że ingerujecie w system, o którym pały tępe nie macie nawet pojęcia. No. I powiem wam tak, że nie powinniśmy robić czegoś, o czym nie mamy w ogóle pojęcia. Pozdrawiam serdecznie.